Mam ciekawe wieści na temat wiralowości, na temat viral marketingu, bo zgodnie z najnowszymi badaniami, z najnowszymi testami, raportami, elementy wiralowe zawierają pewne treści, pewne elementy, które zachęcają właśnie ludzi, żeby dzielili się dalej tymi newsami, tymi informacjami poprzez różne platformy, poprzez kanały, e-mail, social media, blogi i tak dalej. Więc dzisiaj omówimy dwadzieścia jeden takich elementów. Zaczynajmy. Oczywiście wszystkich chętnych zapraszam na nasz blog, gdzie jest to szczegółowo opisane. I zacznijmy. Numero uno, czyli numer jeden. W tytułach, w tekstach używajmy numeru nieparzystego w nagłówku, bo nagłówki z numerami, jak widzicie, są aż o trzydzieści sześć procent bardziej skuteczne, czyli osoby aż o trzydzieści sześć procent częściej klikają w te nagłówki. Numer dwa, używaj nawiasów, mogą być właśnie takie jak tutaj kwadratowe, mogą być zwykłe, one podnoszą C T R o trzydzieści osiem procent, czyli bardzo, bardzo dużo. Jeśli chodzi o teksty blogowe, używajcie krótkich adresów U R L. W dodatku pamiętajcie, żeby adres U R L był zawsze opisowy, czyli nie robimy czegoś takiego jak tutaj, post I D, coś tam, coś tam, coś tam, tylko krótki, na przykład twoja strona kropka p l, ptaki, czy twój produkt, który sprzedajesz, usługa i tak dalej. Wstęp, tutaj musimy mieć krótkie zdania, w ogóle zobaczcie, jak my na swoim blogu zawsze piszemy, czyli krótkie zdania, spacja, enter, enter, spacja. Czyli to jest świetne do czytania takiego na ekranie, bo osoby teraz nie lubią, kiedy mamy ścianę tekstu, wszystko jest małe i trzeba siedzieć tak przed komputerem czy przed smartfonem. Idziemy dalej, czyli dużo kolorowych obrazków, wideo i jak najwięcej. Numer siódmy pomijam, bo to dla Was, dla ciekawskich, żebyście weszli i przeczytali na blogu. A ósemka, więcej obrazów, bo obrazy zwiększają wiarygodność zgodnie z badaniem Claremont University. Dowolne obrazy zwiększały wiarygodność treści aż o siedemdziesiąt pięć procent, bardzo dużo. Dodatkowo pamiętajcie używać obrazów najwyższej jakości, nie róbcie takich obrazów stokowych, już lepiej nawet zrobić je ze swojego telefonu, ze swojego smartfona, który i tak daje dobrą jakość, bo obecnie telefony dają świetną jakość. To jest ciekawy punkt, bo jeśli chcesz, żeby osoby częściej udostępniały Twoje treści, to powinny być dłuższe. Aż o siedemdziesiąt sześć przecinek osiem procent te treści są częściej udostępniane, jeśli mają powyżej tysiąca, dwóch tysięcy słów takie blogi. Pomijamy, pomijamy, dołączę infografiki, tak na szybko już tutaj lecę, bo chcę, żeby ten film był jak najkrótszy. Dalej, dalej, poczuj się emocjonalnie. Badanie opublikowane w Journal of Marketing Research wykazało, że treści wywołujące emocje, czyli podziw, niespodziankę lub gniew, były aż o dwadzieścia osiem procent bardziej narażone na atak wirusu, czyli narażone na to, że ktoś będzie nas udostępniał dalej. Hasztagi to jest klasyk, bo pozwalają dotrzeć nam do większej ilości osób, które po tych hashtagach wyszukują treści, które my publikujemy. To jest bezpośrednio powiązane z tym, co powiedziałem wcześniej, czyli pisz w sposób łatwy do skanowania. Możliwe do zeskanowania treści online zwiększyły czytelność o czterdzieści siedem procent. Ponieważ faktem jest, że jeśli treść jest trudna do odczytania, ludzie jej nie przeczytają i o tym mówiłem wcześniej. I nagle boom, zostało nam jeszcze trochę do zrobienia, ale nie zdradzam wszystkiego, nie zdradzam wszystkich dwudziestu jeden technik, a te, których nie poruszyłem, są mega, ultra ciekawe, więc musicie je przeczytać na naszym blogu Unique S E O. Link w opisie tego filmu na YouTubie. Pozdrawiam.
Hej, hej, hej. Zaraz godzina ósma, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie S E O, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique S E O. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.